W M jak miłość Ula Iga Krefft nadal kocha Janka Tomas Kollarik. W 1431 odcinku M jak miłość Mostowiakówna przyłapie byłego na pocałunku z Sonią Barbara Wypych i poczuje ukłucie zazdrości. W dniu własnego ślubu zemści się na policjantce. Jak? Poznajcie szczegóły premierowych odcinków M jak miłość. W M jak miłość Sonia lunatykuje i bardzo się tego wstydzi. Będzie więc wdzięczna Jankowi, gdy ten w 1431 odcinku M jak miłość wmówi Rafałowi Jakub Kucner, że wmówił się z koleżanką na nocną schadzkę w kuchni. Prawda będzie zupełnie inna. Sonia lunatykując wyjdzie z sypialni i narobi hałasu, potykają się o krzesło. Jezu, ja tylko chciałam napić się wody. I wpadłam na krzesło. Nie włączałam światła, bo nie chciałam was obudzić. Skłamie dziewczyna i podziękuje Jankowi, że ukrył przed kolegą jej wstydliwą przypadłość. Tego samego dnia w M jak miłość okaże się, że jej ciotka miała podobny problem. Kisielowa Małgorzata Różniatowska zdradzi jej, że wyleczyła się z lunatykowania dzięki szczęśliwemu małżeństwu i regularnym uprawianiu seksu. W 1431 odcinku M jak miłość Sonia i Janek pojadą razem na interwencję.
Morawski uratuje koleżankę, przyjmując na siebie cios w głowę. Gdy wrócą do leśniczówki, blondynka podziękuje przyjacielowi i pocałuje go w usta. Pech zechce, że akurat całą scenę zauważy Ula. Mostowiakówna posmutnieje. Choć w teorii nie kocha już Janka, to chyba jednak coś do niego czuje. W ramach zemsty zrezygnuje z Soni jako swojej świadkowej i poprosi o to Marzenkę Olga Szomańska. Jak się domyślacie, żona Andrzejka Tomasz Oświeciński będzie zachwycona. To Ula z M jak miłość popchnęła Janka Morawskiego do próby samobójczej. Po tym jak zostawiła go dla Bartka Arkadiusz Smoleński, policjant zupełnie się załamał. Postrzelił się na komisariacie w Lipnicy, ale na szczęście rana w szyję nie była śmiertelna. Janek cudem uszedł z życiem, a Ula miała okazję jeszcze raz go przeprosić za to, jak go potraktowała. Zapewniła byłego narzeczonego, że zawsze będzie dla niej ważny, choć teraz kocha Bartka. Od tych tragicznych wydarzeń w M jak miłość minęło już sporo czasu. Janek wyszedł ze szpitala, z pomocą swojej matki Weroniki Sobańskiej Ewa Kasprzyk stanął jakoś na nogach. W 1401 odcinku M jak miłość wróci też do pracy w policji. Staszek Sławomir Holland przyjmie go na posterunek w Lipnicy z otwartymi ramionami. O tym, że Janek był bliski śmierci, przypominać będzie tylko opatrunek na szyi Morawskiego. W 1401 odcinku M jak miłość to Kisielowa przekaże Uli najnowsze wiadomości o Janku.
Oczywiście z właściwym sobie taktem i zrozumieniem dla ciężkiej sytuacji Uli. Sonia mówi, że jest w całkiem niezłej kondycji. Więc kochana spokojnie, okazuje się, że miłość nie zabija. Pani Zosiu, stwierdzi Ula z błagalnym tonem w głosie. Jej odpowiedź da Kisielówek sporo do myślenia. Chyba powinnaś być zadowolona, rzuci przyjaciółka rodziny Mostowiaków. Faktycznie Ula się ucieszy, ale jej głowę w 1401 odcinku M jak miłość. Znów będą zaprzątać problemy z Bartkiem, który zaproponuje jej ucieczkę z siedliska. W M jak miłość Ula poznała Bartka i jej świat wywrócił się do góry nogami. To dla niego zrezygnowała ze ślubu z Jankiem i zgodziła się na prawdziwą, życiową rewolucję. W 1376 odcinku M jak miłość Mostowiakówna spędzi pierwszą noc z Bartkiem i tak zacznie się ich ognisty romans, ale co z Jankiem? Bartek jest podobnie jak ja, romantykiem. Sam prywatnie oglądając serial współczuję Jankowi. Bartkowi też jest trochę przykro. Powiedział serialowy brat Andrzejka w kulisach serialu M jak miłość. Ula sama jeszcze nie wie, czego chce. Serce i rozum podpowiadają jej coś innego, myślę, że Ula przeżywa to. Czuje, że się trochę miota. Inni też dają jej do zrozumienia.
Że nie powinna kierować się impulsem, tłumaczy Iga Krefft w najnowszych kulisach. Na nagraniu widać już kilka scen, które pojawią się w M jak miłość dopiero po wakacjach 2018. I już teraz mamy pewność, że Janek wcale nie zniknie z życia ukochanej. Policjant cały czas będzie częstym gościem w siedlisku. Czy uda mu się odzyskać Ulę? Może dziewczyna pójdzie po rozum do głowy i po jednym skoku w bok znów zamarzy o stabilizacji?